Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować jednostrefowy zestaw RGBW, w skład którego wchodzi pilot oraz odbiornik. Najpierw opiszę pilot. Jak widzimy, od góry znajdują się dwa przyciski: włącz, wyłącz, pole dotykowe, tak zwany ring, dzięki któremu możemy obsługiwać kolory, oraz trzy przyciski do programowania, o których opowiem później. Wspomnę jeszcze, że kiedy będziemy wkładać baterię do pilota, oczywiście trzeba otworzyć tą klapkę, nie należy dotykać przedniego panelu. Odbiornik charakteryzuje się tym, że ma moc maksymalną do 288 W, napięcie w granicach 12-24 V i działa w zasięgu do 30 metrów na otwartym polu. Teraz pokażę Państwu, w jaki sposób można podpiąć ten sterownik. Użyję do tego zasilacza wtyczkowego i dzisiaj przykładem będzie przedmiot świecąca kostka brukowa LedBruk o mocy 4,3 W i napięciu 12 V. Oczywiście możemy używać też innych źródeł światła, na przykład paska LED RGBW o mocy 14,4 W na metr. I takiego paska do odbiornika możemy podłączyć od 5 cm do 20 metrów, a takiej kostki brukowej od 1 do 65 sztuk. Włączę teraz zasilanie. Jak widzimy, kostka zaświeciła się polem, tak zwanym ringiem steruję kolorami. Tutaj mogę ściemnić kolor oraz rozjaśnić. W tym polu mamy programy, a tutaj ustalamy ich prędkość. Jeżeli w tym wypadku chcę wrócić do programu białego, muszę go znaleźć między innymi programami. Jak widzimy, udało mi się. I tak jak już wspominałem, jest to najprostszy sposób podłączenia. Jest jeszcze opcja, żeby podłączyć taki właśnie odbiornik za pomocą zasilacza modułowego bądź hermetycznego, ale znajdziecie Państwo taki sposób na naszym innym filmie, na naszym kanale. Dziękuję za uwagę.